Na polskiej trasie między Babigoszczą a Przybiernowem rozegrał się dramat, który wstrząsnął kierowcami i mieszkańcami regionu. Samochód nauki jazdy zderzył się z ciężarówką, a siła uderzenia była tak potężna, że pojazd osobowy dachował i został ponownie uderzony przez tir. Na miejscu trwa dramatyczna akcja ratunkowa, w samochodzie miały znajdować się trzy osoby. Według nieoficjalnych informacji, jedna z nich nie przeżyła zderzenia. Strażacy i ratownicy medyczni od razu przystąpili do wydobywania poszkodowanych z wraku. Akcja jest wyjątkowo trudna, ponieważ pojazd został doszczętnie zmiażdżony. Ratownicy walczą o każdą minutę, a na miejscu pracuje kilka zastępów straży pożarnej, zespoły medyczne i policja. Droga jest całkowicie zablokowana, a kierowcy są kierowani na objazdy. Policja apeluje o ostrożność i cierpliwość. To kolejne tragiczne zdarzenie na polskich drogach w ostatnich dniach. Śledczy ustalają, co doprowadziło do zderzenia, czy zawiódł człowiek, czy może sprzęt. Jedno jest pewne, ta tragedia to bolesne przypomnienie, jak kruche jest ludzkie życie za kierownicą.